Witaj Boska w czwartym dniu. Dzisiaj robimy przestrzeń dla emocji, czyli moje emocje są informacją, a nie zagrożeniem. Nasz rytuał dzisiejszy będziemy robić wieczorem, e, także zapraszam Cię do kąpieli. Weź sobie zajebistą, ciepłą kąpiel, jeżeli masz w domu wannę, jeżeli lubisz to robić. E, z olejkami, z jakimiś super bąbelkami kolorowymi, pachnącymi, z czym tylko zechcesz. Jeśli nie masz wanny, to zapraszam Cię do podprysznic. To też może zadziałać tak jak wanna. Oczywiście w wannie jest więcej relaksu. Jeżeli dodajemy do tego olejki, to naprawdę jesteśmy w stanie się super zrelaksować i dać miejsce na nasze emocje. W każdym bądź razie, czy to jest wanna, czy to jest prysznic, jeśli to jest prysznic, to weź ten prysznic tak dogłębnie, w sensie takim, że to nie ma być taki szybki prysznic jak każdego dnia, tylko taki prysznic z intencją. Jeśli masz jakiś olejek, to zapraszam Cię do tego, abyś na mokre ciało nałożyła sobie go później i wmasowała elegancko w Twoje ciało, w Twój kark, szyję, ramiona, abyś się odciążyła i zrelaksowała. Natomiast jeżeli masz wannę, no to już sam fakt tego, że jesteś w wannie i bierzesz sobie kąpiel, relaksuje Cię na maksa. Także relaksujemy się podczas tego wieczornego rytuału, odpuszczając wszystko, nie myśląc już o tym, co było dzisiejszego dnia, o dzieciach, o pracy, o problemach i tak dalej, tylko odpuszczamy, relaksujemy się, oddychamy głęboko i kontaktujemy się ze sobą, czyli wchodzimy po prostu w ten wspaniały, cudowny stan, gdzie łączymy się ze sobą, ok? Jak już się połączysz ze sobą i jak już wyszłaś spod prysznica lub z kąpieli, to zaświeć sobie świeczkę w łazience lub w sypialni. I jak już będziesz taka dogłębnie zrelaksowana i oddychasz głęboko do siebie, jesteś obecna i świadoma, zadaj sobie proszę Cię pytanie lub po prostu zaglądnij w głąb siebie i posłuchaj. Posłuchaj, co Ty masz sobie do powiedzenia. Jaka emocja się pojawi. Być może pojawi się emocja związana z jakimiś trudami Twojego dzisiejszego dnia lub będzie to jakaś emocja szczęścia. Jakakolwiek by to nie była emocja, to przyjmij ją, przyglądnij się, nie oceniaj jej, pobądź z nią, zaobserwuj, o co chodzi.
Zaobserwuj, dlaczego ta emocja się pojawia. Zastanów się, skąd ona jest, dlaczego ona się pojawiła, bez absolutnie żadnego osądzania. Posłuchaj, posłuchaj, co twoje ciało mówi do ciebie, co twoja dusza mówi do ciebie. Posłuchaj, jakie emocje wydobywają się z ciebie, kiedy odpuściłaś i zrelaksowałaś się na maksa. Zadaj sobie pytanie, o czym chcesz mi dzisiaj powiedzieć? To jest pytanie, które zadajesz samej sobie. Pamiętaj, że kiedy słuchasz emocji, słuchasz siebie. A to jest najważniejsza rzecz, jaką możesz zrobić dla siebie. Wysłuchać siebie. Bez oceniania, bez, bez stresu, bez e, próbowania stłumienia tej emocji. Twoja emocja to twoja informacja, pamiętaj o tym. Jak już uzyskasz odpowiedzi od samej siebie, to weź swój dzienniczek i zapisz wszystkie informacje, które otrzymałaś. Wsłuchaj się w to, jaki jest przekaz, wsłuchaj się w to, jakie są informacje, które dostałaś, wypisz je wszystkie i jeśli chcesz, to możesz dołożyć jeszcze jedno pytanie do tego, co mogłabym zrobić dzisiaj dla siebie, aby polepszyć mój stan. Wypisz to, co ci przyjdzie do głowy i postaraj się jeszcze przed snem wykonać jedną z tych czynności. Bosko moja, widzimy się jutro w piąty dzień siedmiodniowego rytuału świadomej kobiecości. Uwielbiam Cię, do jutra, pa pa.